Po niemal dziesięciu latach jeden z najbardziej kultowych polskich seriali wraca. Ranczo, opowieść o wilkowyjach, która bawiła, wzruszała i trafnie komentowała polską rzeczywistość. Doczekała się swojego finału lub doczeka się swojego finału. Moimi gośćmi są dziś Lidia Sadowa, aktorka związana z serialem od lat. Witam, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Oraz Wojciech Adamczyk, reżyser i współtwórca sukcesu Rancza. Porozmawiamy, dobry wieczór, panie Wojtku, porozmawiamy o powodach powrotu, o emocjach po latach i o tym, czy Wilkowyje wciąż potrafią opowiedzieć coś ważnego o Polsce.
Dobry wieczór. Mam nadzieję, że tak. Ten scenariusz powstał już co prawda parę lat temu, ale tak to było z pisarstwem Andrzeja Grębowicza, naszego głównego scenarzysty, że on ma pewien dar proroczy, tak jak żartowaliśmy. I ten scenariusz dzisiaj brzmi o wiele lepiej niż osiem lat temu, więc bardzo się cieszę, że będzie szansa zrealizować go i pokazać w formie prezentu naszym widzom, którzy nie opuszczają nas od lat, chociaż od tak dawna tego serialu już się nie emituje, nie, nie emituje się nowych odcinków.
No właśnie, od, ostatnia emisja była jesień dwa tysiące szesnasty rok. Liczba wyświetleń oczywiście w milionach. Nie będę podawał e, dokładnie, ale bardzo dużo milionów, ponad pięć. Ostatni odcinek dwudziestego siódmego listopada dwa tysiące szesnastego roku, ponad sześć milionów. Porozmawiajmy trochę o emocjach, no bo po tylu latach, co było decydującym impulsem, by wrócić do Rancza właśnie teraz. Panie Wojtku.
Co było? Co było? Przede wszystkim to było, ja będę mówił to bardzo osobiście, to była chęć, no wiem, że to zabrzmi trochę poważniej przy serialu komediowym, ale chęć spełnienia w sumie ostatniego życzenia Andrzeja Grębowicza, który będąc już człowiekiem mocno schorowanym, napisał ten scenariusz, męcząc się fizycznie, ale bardzo go jakby to męczyło, bo to rosło w nim i chciał to zwerbalizować. I w ten sposób jakby będziemy mogli się zrewanżować Andrzejowi za te wszystkie teksty, które dla nas napisał, a naszym widzom wręczyć po dziesięciu latach taki niespodziewany upominek w postaci sześciu odcinków ze znanymi bohaterami, którzy będą w zupełnie nowych okolicznościach. Czyli to taki, no, no, z jednej strony powrót sentymentalny, z drugiej strony ogromna radość i zadowolenie, że się na chwilę spotkamy i przypomnimy sobie wspaniałe dziesięć lat spędzone w Jeruzalu, w Sokulach i w innych miejscach w Polsce.
W, w innych miejscach w Polsce, ale Jeruzal i Wilkowyje to rzeczywiście miejsca odwiedzane przez wielu turystów, nie tylko z Polski, ale również spoza naszego kraju. Pani Lidio, pani pierwsze emocje, gdy pojawiła się informacja o powrocie serialu?
Najpierw chyba niedowierzanie, ponieważ co jakiś czas pojawiały się takie informacje, ale ponieważ dostałam telefon od producenta, to uznałam, że jest to na tyle silny i mocny znak, <laughs> że tym razem warto uwierzyć. I, I tak jak powiedział Wojtek, po pierwsze ogromna radość, po drugie też się bardzo cieszę, że właśnie, że to jest scenariusz napisany przez tego samego człowieka, który był odpowiedzialny za cały sukces Rancza i, i za jego charakter, za to, jak to wyglądało, dlatego że e, dla nas aktorów to, że nawet didaskalia były e, napisane w określony sposób, e, odpowiednim stylem i tak dalej, było ogromną pomocą i frajdą. Także niebywała przyjemność, radość i, i, i niecierpliwie czekamy na rozpoczęcie zdjęć.
Coś, co rozpoczęło się dwadzieścia lat temu, może trochę nieco mniej, ale dokładnie piątego marca w dniu moich urodzin. Bardzo fajna data. Cieszę się z tego powodu. Panie Wojtku, gdybyśmy spojrzeli na tą Polskę, która przedstawiana była właśnie w tym, w tych dwóch dekadach, no bo inaczej na to spojrzeć nie można. Czy dzisiejsza Polska jest łatwiejszym czy trudniejszym materiałem do opowiadania z humorem?
Myślę, że jest trudniejszym, ale my cały czas staraliśmy się opowiadać bez złośliwości, bez jadu, bez mm, takiej ironii. Raczej, jeżeli nawet żartowaliśmy z jakichś zjawisk, to bardziej ze zjawisk niż z ludzi. I przede wszystkim obdarzaliśmy ich wszystkim, wszystkich ciepłem. Dlatego ten serial być może tak się podobał, że zdobył wielu zwolenników, że taką, taką Polskę i takich ludzi chcielibyśmy spotykać. Bo proszę zwrócić uwagę, no nie tylko Lucy, Kusy, nie wiem, Michałowa, to, to są postaci pozytywne, ale udało się nawet najpierw naszym scenarzystom, a później nam nawet w postaci Meneli z ławeczki znaleźć, poszukać ich człowieczeństwa. I my wszyscy właściwie tak znajdowaliśmy i w rolach, i w sytuacjach, i w, jakby w całej opowieści przede wszystkim tego drugiego człowieka.
Siebie.
No to już, i czasami siebie oczywiście.
I czasami siebie.
No to jest portret Polski, a Polski, którą może byśmy chcieli, bo tam się wszystkim raczej udaje. A to, na co Andrzej zwraca uwagę i na co ja bardzo zwracam uwagę, bo to jest też mój, mój, mój konik, moje hobby, znaczy znaczenie wspólnoty. Że w Wilkowyjach się wszystko udawało wtedy, jeżeli robili to mieszkańcy razem. I zwalczyli mafię, i pokonali prokuraturę, i ukryli kogo trzeba. To jest możliwe. Ja też, proszę Państwa, to wszystko będzie możliwe. Wszystko, ze wszystkim sobie poradzimy, tylko bądźmy wreszcie wspólnotą, a nie dwoma plemionami.
To jeszcze pytanie do pana, panie Wojtku. Jak znaleźć tą równowagę między satyrycznym ostrzem a unikaniem publicystycznej dosłowności?
To, jak, jak, tak jak powiedziałem, to robił Andrzej z Jurkiem Niemczukiem, bo on przecież sześć scenariuszy, sześć sezonów pisał. Nie atakujemy ludzi, atakujemy zjawiska. Nie atakujemy żadnej konkret, konkretnej partii politycznej, ale zjawiska, które następują we wszystkich partiach politycznych. Raczej obłudę, raczej lenistwo, raczej złośliwość, raczej niedotrzymywanie słowa, niż to, że chcielibyśmy kabaretową aluzję do tego czy innego polityka. I to, a jednocześnie pokazujemy różne rzeczy, które chcieli, chcieliśmy jakby dowartościować, na przykład awans kobiet. Bo to wilkowyjami rządzą kobiety. I te kobiety w dużej mierze też odniosły awans, sukces życiowy. I to też jest istotne bardzo. To wiele, ja dostałem wiele takich listów od właśnie od fanek rancza, że one bardzo dziękują za to, że to ranczo albo pomogło im przetrwać trudne momenty, jakieś depresyjne czy tragedie życiowe, albo dało im impuls do tego, żeby o siebie zawalczyć. I to jest wielka, wielka sprawa, z czego jestem bardzo zadowolony i bardzo szczęśliwy, że tak to, tak to rezonowało.
Pani jako jedna z bohaterek Rancza, no i teraz patrzeć, znaczy spojrzeć trzeba byłoby na tych bohaterów, których znamy, którzy no właśnie muszą się nieco zmienić, by pozostać bardzo wiarygodnymi po latach. Czy oni się rzeczywiście zmieniają, widząc na te działania, które będą miały miejsce w tych następnych sześciu odcinkach?
Ja jeszcze nie czytałam scenariuszy, także nawet nie mam bladego pojęcia, w którą stronę Ola podąży, ale swoją rolę widzę tak, że na pewno Ola się tam dochrapała <laughs> jakichś kolejnych <laughs> stopni.
A swoją rolę pani widzi?
I bardzo jestem ciekawa, gdzie ją zaniosło. Jestem przekonana o tym, że na pewno nie została w tym miejscu, w którym skończyła.
Ale oczywiście. Tak.
<laughs>
To panie Wojtku, to jaka będzie pozycja, rola Oli jako kobiety walczącej, rywalizującej lub domagającej się swoich praw?
No, ja nie mogę za dużo powiedzieć, ale mogę powiedzieć tak, że po pierwsze wszyscy bohaterowie będą o dziesięć lat starsi i będą mieli bagaż dziesięciu lat.
Za dużo wiem.
No mogę, no na, oczywiście, że się nie y, y, dochrapałaś, to tylko tyle powiem. I bardzo jest istotne to, że to będzie też nowa formuła, jeżeli chodzi o Ranczo, bo do tej pory wszystkie sto trzydzieści odcinków to była To, były, to było sto trzydzieści opowieści zamkniętych w obrębie jednego odcinka. Zawsze ludzie mówili, że mogą oglądać dowolny odcinek i zrozumieją. To teraz będzie inaczej. To jest bardzo długi scenariusz filmowy, roz, roz, rozszerzony i rozłożony na sześć odcinków.
No właśnie, bo to jest jakby ten nowy sezon ma być zamknięciem historii.
Tak, tak, ma być zamknięciem historii i to w związku z tym będzie to też inaczej opowiadane i się zastanawiamy z producentem, czy na, od drugiego odcinka nie dać takiego mm, przypomnienia w poprzednim odcinku, bo bez zrozumienia tego, co było w poprzednim, kolejne odcinki mogą być y, niejasne. Ale będzie to zamknięcie historii, będzie już wątku Lucy się z Kusym już nie da y, inaczej rozwinąć, ale zostaje niezgoda od siódmego chyba sezonu, niezgoda Lucy na to, co się dzieje w Polsce, więc na tym będziemy bazować.
A czy czuje pan większą odpowiedzialność niż przy wcześniejszych sezonach?
Proszę pana, przede wszystkim czuję ogromną radość, no a odpowiedzialność tak, no jak się dowiedziałem, że do tej pory odcinki Rancza obejrzało ponad sześć miliardów widzów, bo taka jest oficjalna wersja, no to właśnie chodzi o to, żeby tych widzów nie zawieść i z jednej strony stworzyć coś nowego, nie powiadać, a z drugiej strony nie możemy odmówić widzom przyjemności rozpoznawania starych sytuacji. W związku z tym muszę jakoś to zrównoważyć, ale nie mogę się doczekać rozpoczęcia zdjęć.
Czy pani e, jako aktorka mm, widzi dziś e, w tych nowych odcinkach bardziej tą nostalgię, czy bardziej nową jakość? Powrót do tego, co było, tego oczekują.
Wydaje mi się, że będziemy bazować na, na tym, co, co, co było, ale jednak już przez pryzmat tego, <laughs> tak jak Wojtek wspominał, tego, że te dziesięć lat upłynęło, sytuacja się zmieniła, my się zmieniliśmy, mamy zupełnie inne doświadczenia i jako aktorzy, i jako postaci też.
Byłoby to jakimś oszustwem, gdybyśmy chyba zostali w, i udawali coś, co, co było kiedyś, prawda? Więc siłą rzeczy będziemy sięgali po, po, po nowe i jakoś to filtrowali przez nową rzeczywistość.
Oczywiście. Ta rzeczywistość będzie bardzo nowa, bo na przykład już nie będzie Marianka Solejuka, tylko pan Marian.
Także, no właśnie.
Bo to trzydzieści cztery lata będzie miał, miała postać. W związku z tym i, to, i tyle będzie zmian, także no myślę, że widzowie odnajdą się jednocześnie, w, jak znajdą stare Wilkowyje i będą też zaskoczeni i zadowoleni z obserwowania nowych Wilkowyj, bo tam się sporo zmieniło.
Dwie dekady. Zastanawiali się Państwo kiedyś nad fenomenem tego, co się wydarzyło w społeczeństwie, jak społeczeństwo reagowało pokoleniowo. Niejedno pokolenie wychowało się, można byłoby rzec, na serialu i na serialowych bohaterach.
Ja bym nawiązała do tego, co mówił Wojtek, o tym, że, że, że ym, było w tym dużo czułości do człowieka. To mi się zawsze kojarzyło troszeczkę z literaturą Fredry, który jak przedstawiał wady ludzkie, to przedstawiał wady, a nie człowieka. W związku z czym to lustro, w którym się mieliśmy możliwość przejrzeć, oglądając Ranczo, nie było dotkliwe. Dostawaliśmy jakiś taki rodzaj dystansu jako widzowie, który pomagał nam się z tego troszeczkę pośmiać, troszkę z dystansem podejść do tematu, że to może nie ja, może sąsiad, a może jednak ja, ale nikt tego nie widzi.
Może dlatego oglądali to wszyscy, bo zawsze widzieli tam swoje lustro.
Także tak. Dlatego wydaje mi się, że, że jakby ja dostrzegam w tym ogromną wartość, że to, że to był taki dram, znaczy rodzaj lustra, grubą kreską namalowany, ale przez to trzy razy śmieszniejsze i nadal prawdopodobne w tym szaleństwie.
Tak, to prawda. Ja jestem zafascynowany tym, że nasz serial ma, jest większy odbiór tego serialu po zakończeniu emisji, bo to, co obserwuję podczas na przykład jarmarków czy tych zlotów ranczerskich w Jeruzalu, no ta, ta ilość ludzi, która tam przyjeżdża za własne pieniądze, w tym straszliwym tłoku, przecież tam miejscowości są, wszystko, wszędzie są obstawione samochodami. Cały Jeruzal i, i okolice. I ci ludzie chcą się spotkać, chcą porozmawiać o serialu, chcą kupić jakieś pamiątki, chcą się spotkać z, z wykonawcami, z realizatorami. No, to jest, to jest absolutny fenomen, bo tak nie było w trakcie, w trakcie emisji, w trakcie produkcji. Teraz nagle okazuje się, że jesteśmy, są coraz nowi widzowie, młodzi widzowie. To jest bardzo dla mnie też wzruszające, jak nagle na jakimś forum jest komentarz: ojej, to Hadziukowie nie mają dzieci? <laughs> Ktoś odkrył teraz.
Że się...
Tak.
Czy możemy zdradzić dzisiaj, czy pojawią się nowe postaci, nowi bohaterowie?
Tak, będzie trochę nowych postaci. Przede wszystkim, no to co powiedziałem, dorosną niektóre postaci.
O dziesięć lat.
O dziesięć lat, więc na przykład Dorotka, córka Lucy Kusego, no będzie maturzystką.
Mhm.
Marianek będzie miał trzydzieści cztery lata, dzieci Solejków też będą odpowiednio, odpowiednio, odpowiednio starsze. Będzie kilka nowych postaci spoza, ale tak naprawdę opieramy się wyłącznie na, na naszych starych bohaterach, u których się bardzo wiele zmieni.
Wiele postaci również odeszło z serialowych. Czy one zostaną gdzieś mm, zapamiętane w tych odcinkach, które y, będą publikowane, które będziemy mogli obejrzeć?
No, znaczy, mamy takie prawo jako tworzenie rzeczywistości serialowej innej niż, niż prawdziwe życie. W związku z tym nie, nie, jakby nie uśmiercimy bohaterów, którzy odeszli, nie, ale też w bardzo dyskretny sposób przypomnimy ich obecność, bo jestem ogromnym przeciwnikiem mhm.
Nie odcinacie się.
sztucznego jakby cyfrowego odtwarzania postaci, które nie żyją, ale chcemy przypomnieć, że one istnieją i w uniwersum Wilkowej one będą, będą zawsze.
Czy pożegnanie z Ranczem tym razem będzie już ostateczne? Sześć odcinków?
No tak. Tak, to będzie piękne, mam nadzieję, domknięcie tej opowieści, która nas wszystkich kosztowała tyle lat i pozostawi wspaniałe wspomnienia, bo tam część życia zostawiliśmy.
Domknięcie?
Być może, być może coś powstanie w uniwersum Wilkowej, bo myśmy stworzyli takie uniwersum. Może ktoś będzie chciał kontynuować, nie wiem, tego, tego nie mogę powiedzieć, ale na pewno sto trzydziesty szósty odcinek będzie ostatni.
sto trzydziesty szósty.
Mhm.
A jeżeli mówimy o tym, gdybyśmy mieli, czy pan wie doskonale, czym się będzie różniły te, czy to się będzie, czym będzie różnił się od wszystkich, co widzieliśmy, czy będzie to jednak coś całkowicie nowego?
To będzie trochę nowego, dlatego że będzie to, to jako powstało, ponieważ scenariusz powstał jako scenariusz filmu, będzie o wiele gęstszy, więcej wydarzeń, więcej efektownych scen, no, opowiadany tak jak film, a nie jak, a nie jak serial. W związku z tym mam nadzieję, że, że to będzie również i efektowne zamknięcie e, przygody z Ranczem.
No to dobrze, to kiedy premiera, kiedy pierwsze zdjęcia?
Zdjęcia planujemy w okresie maj, czerwiec, czerwiec, lipiec przede wszystkim. No bo trzeba to przygotować. Z tego co wiem, co mi mówi producent, emisja jest szykowana na jesień. No tyle wiem. O, o więcej trzeba pytać Macieja Strzembosza, producenta naszego serialu, bo on wie, on wie wszystko.
To i tak wiesz więcej.
Pani Lidio, czego życzyć pani i aktorom na planie? Dobrego humoru jak...
E, dobrego materiału do pracy, który pewnie tam jest, y, sił i zdrowia. A reszta się znajdzie, bo ekipę mamy wspaniałą.
Panie Wojtku, a panu? Czego można życzyć w imieniu widzów?
Połamania języka. No tradycyjnie, to się przyda.
I niech tak też się stanie. Czekamy z niecierpliwością na premierę. Moimi Państwa gośćmi dzisiaj byli Lidia Sadowa, aktorka związana z serialem od lat, jak zresztą Państwo sami słyszeli, oraz Wojciech Adamczyk, reżyser i współtwórca sukcesu Ranczo. A dzisiaj rozmawialiśmy właśnie o serialu, który niebawem również Państwo będziecie mieli możliwość obejrzenia.